Po raz pierwszy od niemal pół roku w synagodze przy ulicy Krasickiego w Dzierżoniowie zorganizowano kolejne wydarzenie. Święte miejsce Żydów ponownie wypełniło się ludźmi, którzy z zainteresowaniem zwiedzali sam obiekt.
As the president of our foundation, that we now open the synagogue for everybody that want to see the entire place.
Jako prezes Fundacji Nasz Dom Żyje bardzo się cieszę, że otworzyliśmy synagogę dla każdego, kto chciałby zobaczyć to miejsce.
And I'm glad that we have the exhibition of the young artist.
Jestem równie zadowolony, że swoje prace prezentuje dziś młoda artystka.
And I, as a president, I'm very glad.
Już po raz drugi swą twórczość zaprezentowała pasjonatka fotografii Joanna Śliwa. Na wystawie można było zobaczyć jej pracę o bardzo różnej tematyce.
Motywu nigdy nie ma przewodniego, z tego względu, że ja po prostu pracuję cały rok na swojej pracy. Można sobie przyuważyć różne tematyki, jakby portrety, można zobaczyć kobiety, można zobaczyć synagogę, także każdy może sobie znaleźć swój temat. Zaduma, ludzie, świat, także obojętnie. To jest po raz drugi, po raz pierwszy było pierwsze spotkanie z synagogą, które promowało samą synagogę i cokolwiek będzie się z nią działo, rozwijało, można było zasięgnąć informacji na ten temat i samemu zobaczyć własne oczy, jak to wygląda obecnie, jak wyglądało kiedyś.
Wydarzenia organizowane w synagodze zawsze cieszyły się dużym zainteresowaniem. Nie inaczej było i tym razem, choć zarządcy obiektu mają o wiele bardziej poważne plany co do jego przyszłości. Kolejne spotkania przy Krasickiego są tylko kwestią czasu.
We are trying to make some opening of the synagogue the next month.
Jeśli wszystko się powiedzie, to w dalszej kolejności chcemy zorganizować wydarzenie o żydowskiej tematyce, co będzie powiązane z poezją na murach.
And if we'll be successful, we'll be doing some stuff, some Jewish, Hebrew stuff, Israeli stuff, connected to the Poezja Namurach.
Otworzymy synagogę tego samego dnia. Każdy będzie mógł zobaczyć, jak wygląda.
So we will open the synagogue the same day, and we will let people see how the synagogue looks and how Jewish elements can come into the Poezja Namurach.
My z kolei pokażemy pewne elementy naszej kultury, które mogą pojawić się przy okazji tejże imprezy. Prezes fundacji Rafael Blau może liczyć na wsparcie wielu życzliwych osób, którym podobnie jak jemu idea przywrócenia synagogi do życia jest bardzo bliska.
We are working on this issue, and we hope not long now to start the reconstruction works.
Już nad tym pracujemy. Mamy nadzieję, że w niedalekim czasie rozpocznie się renowacja obiektu.
And I don't want to be a prophet, but
Nie chciałbym się chwalić, ale po cichu liczę, że jedno z kolejnych świąt żydowskich odbędzie się właśnie tutaj, co umożliwi prawdziwe modlitwy.
I hope that one of the next Jewish holidays we could make here.
Dlatego zapraszam wszystkich bardzo serdecznie, po prostu żeby przyjść i zobaczyć.
I invite you to come and see. I hope we will be successful.
Ono tutaj będzie reaktywowane, już są poczynione kroki co do tego, także będzie klub młodzieżowy, który będzie otwarty dla wszystkich. Zapraszamy nie tylko na dyskotekę, ale na różne bardziej ciekawsze, może bardziej inteligentne rozrywki.
Pomysłów zatem nie brakuje. Teraz należy tylko wprowadzić je w życie. Kolejne wydarzenie kulturalne w tym miejscu z pewnością można zaliczyć do udanych. Czekamy na kolejne.